Mamuśka, gdzie jedziemy? To czemu ty tam chcesz, gdzie jedziemy, mamuśka?
Do sklepu.
Po co?
Muszę coś zobaczyć. No co?
Po co jedziemy do sklepu?
Coś muszę sprawdzić. Poszukam jednego produktu.
No a filmik?
Jaki filmik? To ty robisz?
Burger dzisiaj jest, tak? No właśnie.
Jakiś burger?
Oglądałeś wczorajszy odcinek?
Nie.
Nie rozmawiam z tobą.
Oglądałam.
Zaświeć światło, co tak ciemno jest. Dajcie łapeczkę do góry oczywiście pod dzisiejszym odcinkiem, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie pełen emocji, pełen wrażeń. Pamiętajcie, żeby wpaść też na mojego Instagrama i łapka w górę, tak jak mówię, mamuśka.
Łapka w górę, łapka w górę.
I trzeba się ubierać i gonić.
Co ty masz tych łapek w górę?
Łapek w górę co mam? No jak widzowie dają łapki w górę i jak jest dużo tych łapek w górę, to mój film jest wyżej pozycjonowany, się nowym ludziom wyświetla i może nowe osoby wejdą.
A, tak.
Dlatego możesz dać lajka, człowieku, bo się pogniewamy się. Ja dla ciebie dupię film od tylu dni już, a ty jeszcze lajka nie dałeś. Mamuśka pije wodę, mamuśka jest fit, słuchajcie. Mamuśka... Co się dzieje, mama?
No po co to pokazujesz?
No ja lubię się pokazywać może. Gonimy szybko do auta, kupujemy produkty do naszego burgeriso, do naszego fajnego burgerka, który mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc ja tutaj... Trzymaj, mamuśka, prowadź vloga. Muszę...
Halo, halo. Arek, ruszaj dup.
Ja jadę bez bluzy pod spodem, mogę tak jechać?
Możesz, bo ty masz gorącą kurtkę. No, ruchy, ruchy, ruchy. To tak zawsze jest. Zanim on się ogarnie, mnie już jest gorąco.
Czekaj, jeszcze kluczyki do auta, myślisz, że to jest takie proste wszystko, myślisz, że co, że ty nie będziesz pośpieszać?
O. Czwani się i czwani. Ja nie wiem, ile to można czekać.
Idę na górę jeszcze chwilę.
O tak, jeszcze teraz na górę poszedł. Nie wiadomo po co tam poszedł na tą górę.
Cześć! Mamuśka mi tutaj przyszła nagrywać?
A co?
Mama nagrywa swoje czoło, nie wiem, czy widzisz.
Ciebie chciałam nagrać. Będzie chory.
Dobra, mamuśka, widzicie, słuchajcie, mamuśka zawsze jest nadopiekuńcza. Czy wasze mamy też są nadopiekuńcze? Wydaje mi się, że są. Bo tak chyba ma każda mamuśka. Mam takie brudne auto. Słuchajcie, kolejny vlog, myjemy samochód na myjni. <laughs> Bo to jest dramat. Poważnie. Mój samochód jest taki ufajdany, że to cyrk. Mam nadzieję, że mnie słychać. Patrzcie, jaki brudny, człowieku. Nie no, muszę to ludziom pokazać, nie?
Wsiadaj do auta, bo ci głowa zmarznie.
Nie pamiętacie, że nie wolno odmawiać pani Lidzi. Ło! Ło! Albo siebie. No, o, nagrywaj siebie.
Nie. <laughs> Nie.
W końcu mam kamerzystę i nie będę musiał się męczyć tym, że jedną ręką nagrywam, a drugą ręką kieruję. Czekaj, to trzeba nagrzać diesla, bo ten diesel to tak trybi, człowieku, że to cyrk. On nie trybi, on nie trybi. Kup mi GoPro.
Ile płacisz, żebym jeździła i nagrywała?
No, dogadamy się, dogadamy się.
Miesięcznie? Brrr, zimno. Włącz tu ogrzewanie, bo normalnie...
Ta tutaj nie działa przecież ogrzewanie z prawej strony, będziesz miała tak zimno, teraz to ci będzie zimnem wiało.
To ja mam to gdzieś. Przesiadamy się do Bory.
Tu ci będzie wiało zimnem cały czas.
To wyłączaj to.
Poważnie ci gadam, tu będziesz miała przerąbane.
No, śmiej się, śmiej, tak, to jest tak śmieszne.
No ja się śmieję, bo ja tu mam ciepło, to jest klima dwustrefowa. Ja tu mam, o, pyk, to jest twoja.
To ja idę do tyłu.
<laughs> Jeśli macie do mnie jakieś pytanie i tak dalej, to zapraszam was do mojego Instagrama. Oczywiście zapraszam, możecie śmiało napisać, tam odpisuję widzom. No ja wydupczam stąd, jadę szybko kupić produkty i jazda. Halo, właśnie wyjeżdżam z galerii, wszystko na burgerka jest kupione. Mamuśka tylko chciała jeszcze do jednego sklepu podjechać.
Idziemy.
Jedziemy do jednego sklepu jeszcze. Trzymaj kamerę, bo ja już za dużo mam na głowie. Trochę już jesteśmy w tym Przemyślu, trochę czasu poleciało, także <laughs> musimy wracać do domu i napierdzielać burgery. Będzie dobrze, mam nadzieję, że wam się spodoba taki filmik. Pamiętajcie, żeby dawać w komentarzach pomysły <laughs> na filmiki, żeby było git. Ja chcę udowodnić moim widzom, że nie opłaca się kupować rzeczy na mieście, bo człowieku zobaczycie jak przepłacacie. Pizzę wam udowodniłem, kebaba wam udowodniłem, burgera teraz wam dzisiaj udowodnię, zobaczycie, kurde. Także ja chyba się odezwę, jak będę w domu. Dla was to cięcie, dla mnie trochę czasu, także no sorki. Woda to jest tragiczna. Zimno, jak nie wiem. Wchodzimy do domku, mamuśka już mnie wyprzedziła oczywiście. Kurczę, kurczę, robimy burgery, będą w fajnej bułce. Człowieku. Przyszedłem do kuchni. Oczywiście mamuśka musi nam pomagać w burgerach, bo jakby to mogło być inaczej. Mamuśka, pomożesz nam, nie?
No, coś tam spróbuję.
Widzowie cię uwielbiają.
Coś spróbuję pomóc. <laughs>
Dobra, ściągam kurtkę. Pokazuj po produkty, mamuśka. Ludzie cię za to uwielbiają.
Tak.
Wiesz o tym?
Nie wiem.
Jak nie wiesz? Uwielbiają cię na pewno.
Serio?
No. Masz paragon?
Gdzieś mam. Gdzieś.
Szukaj paragonu. Będziemy dzielili to tak jakby na jednego burgera. To jest tak. Tu jest, słuchajcie, mięso. Czemu mama wieprzowina?
Bo nastąpił błąd.
<laughs> Miała być wołowina, ale źle kupiliśmy.
Ma być wołowina.
No dobra, trudno. W każdym razie tu masz pół kilo mięsa, nie? My robimy dużego, ogromnego burgera, czyli ładujemy połowę z tego. To kosztowało 6 zł, czyli ile wychodzi, mistrzu? 3 zł mięso. <coughs> Jedna bułka, to jest taka duża bułka. Bułki kosztowały, słuchajcie... Co? One kosztowały 5 zł.
No ale jest 4 bułki.
No to dobra, no to czyli złote 25 bułka. Należność tego sera to... Poczekaj, już ci mówię wszystko. Daliśmy za ten ser 3,60. Weźmiemy z tego jeden plastr, czyli wyjdzie mi ile, mama?
No nie.
Kurde, muszę to podzielić, tylko ja człowieku z matmy zawsze słaby byłem. Mamuśka tutaj, słuchaj, mamuśka, ty musisz pokazywać, co robisz, bo to...
No jak? Mięso trzeba przesypać do miski.
Mięso do miski ładujecie.
O, tu nawet jest coś.
Halo, szybko, szybko, szybko. Pstryk. 20 gramów jeden ser. Kurde tego. Dobra, to ja dam to 50 groszy jeden plaster. To i tak będzie za dużo, ale to trudno.
No to mniej więcej przecież, Boże, sery są w różnych cenach.
Wydaje mi się, że możemy to śmiało zaokrąglić, że 5 zł po prostu ten burger będzie kosztował. Co myślisz o tym? Wydaje mi się, że ten burger będzie tak z piątaka kosztował, tak mi się wydaje, więc i tak ta cena. Będzie dużo mięcha, człowieku, serek będzie elegancki, więc będzie kozak. Nawet mogę dać dwa plastry sera.
Oczywiście.
Dobra, daję dwa plastry sera i w tytule macie kebab, czy tego, macie burgera za 5 zł.
Ząbek czosnku chcesz?
Do mięsa?
No.
Aha, bo teraz mamuśka wam pokaże, jak przeprawić mięso. Bo mamuśka mówi, że tu musi być przyprawione, bo ona takiego mięsa... Co to ma być? Mamuśka, mów.
Pieprz.
No.
Nie wiem, płaska łyżeczka na pewno.
Ile tego pieprzu? Płaska łyżeczka?
Też troszkę majeranku.
Żeby pachniało?
Żeby pachło, tak ma pachnieć. Też łyżeczka płaska załóżmy.
Ma pachnieć.
Papryki nie kupiliśmy i nam się też skończyła.
Czy...
Dobra, ostry ci dam, niech ci pali w pajapę.
Ostry?
Tak.
Nie.
Nie. To szczypta dosłownie. I sól. Ile tutaj soli mamy dać?
Nie wiem, to mamuśko, ty jesteś kucharz.
Serio? No to damy najpierw łyżeczkę, a potem spróbujemy. Czy nie będzie mało. Cebulka.
A cebulka z...
U nas czerwona.
Czerwona cebulka, mamuś.
Bo się nie chce białej obierać. <laughs> Ta była obrana.
Nie mogę się doczekać, gościu.
Mhm. Ja też.
Co nie?
Mniam.
Będzie dobre, nie?
Chyba. Mów coś, bo jest nudno. Co, nudziarzu? Nudny, nudny jesteś, nudny.
Chciałbym powiedzieć, żebyście zostawili łapę w górę, wiadomix, i wysyłali mi na Instagramie, jeśli lubicie coś z moich filmów, na przykład taką naszą pizzę, kebaba, czy teraz burgera, jak będziecie kiedyś robić, to wyślijcie mi to na Instagramie, bo widzowie do mnie piszą na Instagramie z takimi rzeczami, więc to jest miłe. Piszcie do mnie, pamiętaj. Mamuśka, to jest mój ostatni burger, bo przechodzę na dietę.
Och, coś mnie się nie wydaje. A my ząbek czosnku mały, nie?
Ząbek czosnku mamuśka jeszcze dała.
Przeciśniemy przez praskę. Co z tym jajkiem? Nie wiem. Dawać to jajko? Nie dawać.
Ja bym nie dała, bo to już będzie skomplikowane, w sensie...
Jakie skomplikowane. I co? Trzeba to ładnie wszystko połączyć. Zobaczymy, jak to się łączy. I wtedy będziemy wiedzieć, czy dać to jajko, czy nie.
Tu oczywiście plaster sera i tu mamy bułę. Ta buła, wybrałem taką bułę największą, ponieważ chciałem taki duży kawał mięcha, żeby wam pokazać, że się da. A wołowina jest droższa, mama?
No pewnie, ale jest zdrowsza, smaczniejsza.
Tak? To może być...
No ale to robimy tak dla wszystkich. No wołowina jest ogólnie drogim mięsem, to lepiej chyba pójść w wieprzowinę, jak masz się w 5 zł zmieścić.
No w sumie tak.
Tak mi się wydaje. Nie będziemy dawać żadnego jajka.
No.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak będzie się rozsypywać, to później wam powiemy, trzeba było dodać jajko.
<laughs> Patrzcie, widzicie to doświadczenie? Tyle lat w gastronomii. Ta ręka po prostu aż... Ta ręka chyba ma jakieś ubezpieczenie specjalne.
Tak.
Tak jak piłkarze mają nogi ubezpieczone, mamuśka ma prawą rękę ubezpieczoną.
Prawa ubezpieczona, lewa nie.
Ja nie mogę, ty to szybko robisz, mama.
No musi być dobrze wyrobione, żeby się te przyprawy wszystkie połączyły. Bułeczkę przypieczemy. Bułeczkę też trzeba przyrumienić.
To czekaj, to zrobisz bułkę, czy... Bo ja nagrywam i ja nie wiem, czy...
No czekaj, ja go rozgrzeję toster, a to można zrobić na patelni.
A właśnie, słuchajcie, my awansowaliśmy i kupiliśmy sobie toster z takim specjalnym wkładem.
To już gorącej patelni.
Nawet w tosterze możecie, nawet na gorącej patelni możecie zrobić takie coś. Dobre?
Niam.
Serio?
No, naprawione dobrze.
<laughs> Kciu, 5 zł, rozumiesz?
Udało się.
5 zł, jesteśmy Januszami biznesu. I w ogóle PogChamp, mamuśka po raz kolejny w filmie. Mamuśka, 250 gramów mięcha ma tam być.
No to dawaj wagę. Uruchom.
250 gramów mięcha. Mamuśka, coś ty zrobiła, jak wymierzone.
Może być to dwa, czy mam odebrać?
Niech będzie to dwa, już trudno.
No dobra, proszę.
Nie, no zostaw.
Za dużo, popatrz.
No to jest, popatrz jaka to jest. <laughs> To jest, zważmy drugie.
Jak ty żeś to wymierzyła?
I zobaczymy, ile jest na drugim. O, widzisz?
Ty, tu w sumie jest więcej nawet niż 500 gram tego mięsa.
No tak na to wychodzi. Chyba co, przyprawy zaważyły?
250 gramów mięcha, żeby był taki konkretny ten burgerinio. Przeogromny.
A, widzisz, przyłapuję. Trzeba zwilżyć.
Przełapuję. Mamuśka zwilży. Jo, człowieku, jaki kawał mięcha. Ja przesadziłem, mogłem zrobić jeszcze tańszego tego burgera. Patrz tu, jaki placek ogromny. Ej, mama, nie będzie za duży, żeby do burgera weszło.
Ale to się zmniejszy, jak się usmaży.
Tak? A to wygląda jak jakiś kotlet.
Zdecydowanie się zmniejszy. Dużo, dużo się zmniejszy.
Skurczy się?
Pewnie.
Dobra, mamuśka wie lepiej, ja się nie wtrącam, nie odzywam się w każdym razie. No i słuchajcie, olej na patelnię chyba i ładujemy mięcho tutaj, żeby się dobrze przesmażyło. Olej na patelnię. To tak na oko, wiadomix.
O!
Uważaj, uważaj. <laughs> Jest, burgerinio będzie. Bo ja, słuchajcie, trzymam kamerę i mi jest ciężko.
Ona już jest przecięta?
Jest duży burger. Jest czy nie?
No jest, zawsze jest.
Jaki wypasiony.
Ale czekaj jakoś tak.
Czekaj, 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 czekaj.
Czekaj, czekaj.
O, ty, człowieku już przekrojony.
Ale jest trochę taka roztego, może weźmy drugą.
Weź jakąś inną, ale to już jest przekrojone, mamuśka.
Ja wiem, ale nie chcę, żeby się stało to samo, co z poprzednią. O.
Zarąbiście. I patrzcie tutaj, my dajemy to do zapiekarza, żeby ta bułka była taka chrupiąca bardziej.
Dwie chyba nam nie wejdzie. Po jednej musimy.
Żeby ta bułeczka była jaka?
Chrum, chrum.
Damy sobie do burgera po prostu ten sos i tyle. Po prostu w sensie ketchup, nie ma co.
Ketchup będzie pasował?
No chyba tak.
Albo majonez z ketchupem.
Albo majonez z ketchupem, albo sam majonez. Dobra, zmieniam jednak, słuchajcie, na majonez. Mamuśka ma rację.
Łapka w górę.
O, w końcu mamuśka mówi do rzeczy.
Prawy boczek, potem na lewy boczek.
Pokaż, pokaż. Mięcho, mięcho.
O. Pomidor będziesz do tego brał?
Ja chcę samo trochę cebuli, chcę tylko i mięcho i ser, nic więcej, ja taki jestem.
Sałatę?
Ja może teraz bym majonezem to posmarował. Musi być takie przysmażone, takie ciemne.
Musi być przede wszystkim usmażony. Taki aromacik.
Czekaj. Możecie napisać, co u was słychać, ponieważ jestem ciekawy. Tak po prostu. Albo napiszcie, czy kiedyś coś robiliście z mojego przepisu, czy z naszego kanału. Jestem ciekaw, bez kitu.
Ale myślę, że to jest już gotowe tutaj.
Ej, ale szybko się takie burgery robi. Przecież my to już mamy z głowy.
To no musi być soczyste, jak go wysuszymy za bardzo, to nie będzie soczysty, nie będzie smaczny, a to musi być smaczny.
Słuchajcie, my dajemy jednak dwa plastry, bo to i tak wyjdzie taniocha. Człowieku.
Już ci ślinka cieknie?
No właśnie, jestem głodny, kurde.
Niam, niam.
Jestem taki głodny. Tak bym to już zjadł. Patrz mięcho tutaj, chłop. Patrz tu. Ej, dobrze to wygląda, słuchajcie.
O.
Ketchup na górę elegancko i zamykamy górę tym i mamy chyba burgerinio. Ja pierdziusio.
Proszę bardzo. Ty, Arek, to nie miało być odwrotnie?
Coś ty...
Aha, dobra.
No.
Słuchajcie, wygląda wersja druga, tylko że z sałatą, człowieku. To jest tak duże. Jest kurde jak moja ręka, popatrz. To jest większe niż moja... Ja cię kręcę. Co prawda ta góra jest spłaszczona przez ten zapieka. Kozacko, człowieku, to będzie chyba niebo w gębie. Wygląda zarąbiście. Coś, co Arkadiusz lubi najbardziej.
Miam.
Czyli jeść. Muszę wam to ocenić, czy będzie git. Dobra, uwaga. Kurde, ale on jest duży.
Zrobię drugi i już będzie bez tego. O, widzisz, jak się ciągnie? O, to.
Człowieku. Ale jaki dobry, mama. Wiesz, jaki dobry? Ten biedronkowy to jest nic. Człowieku. A jakie to mięso jest dobre w ogóle. Nawet mięso smakuje. Czekaj, zjem poza kamerą, bo się wstydzę. Co? Wszyscy, słuchajcie, zadowoleni. Nawet tata je ze smakiem tylko tego z sałatą i tak dalej. Ale na jego życzenie musiałem iść na górę, bo on nie będzie jadł przed kamerą. W sensie, no rozumiem go, wiadomix, bo nie każdy jest taki <laughs> jak ja. Wydaje mi się, że chyba udowodniłem wam, że za 5 zł można mieć takiego kolosa, tyle mięcha i wszystkiego, człowieku, że spoko. Dlatego słuchajcie, dajcie łapeczkę do góry koniecznie, jeśli wam się spodobało oczywiście, chociażby dla mamy, bo naprawdę ona się stara i daje z siebie wszystko, wszystko, dlatego mega mamuśka dzięki i wpadajcie do mojego Instagrama. Ja włączam kompa. Aha, i jeszcze miałem pozdrowić widzów z poprzedniego odcinka, tylko ten odcinek jeszcze na kanał nie wleciał. Tutaj, czekaj, losowo trzeba wybrać ludzi, no nie? Dobra, uwaga. Proszę bardzo, Filip Esko, niech będzie sponsor wariat. Proszę bardzo, lecimy dalej. Niech będzie teraz... O, pozdrawiamy ciebie bardzo serdecznie, Kuba. Kolejny świr. Jedziemy dalej. To no popatrz, jak to na spontanie. O. Pozdrawiam Agnieszkę, pozdrawiam bardzo serdecznie i nie wiem, kurde, może gdzieś na sam dół teraz zjedziemy, żeby to było takie trochę sprawiedliwe, wiesz. O, na przykład stary... O, to? O to na przykład, o. Arek, zrób typowy wieczór, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, Bartek, no, więc dzięki. No, także siema, elo.